Panie przewodniczący, to naprawdę nie ma znaczenia, czy pan wiedział o tym, czy przyjechali dzisiaj mieszkańcy, czy nie, bo przecież nawet gdyby ich nie było dzisiaj fizycznie na sali, to zapewne słuchaliby i pewnie wiele osób słucha tej komisji i tej dyskusji, żeby dostać jakiekolwiek informacje. To jest jedna rzecz i wiemy, że tych osób jest trzysta. No przyjechało kilkanaście, te, które mogły sobie na to pozwolić, które miały czas, które przyjechały, żeby tutaj opowiedzieć no, swoją historię, które te historie są dramatyczne. W samym wniosku, panie przewodniczący, posłowie, którzy wnioskowali o to posiedzenie, proszą, a nawet nie proszą, wnoszą o to, żeby na tej komisji brał udział osobiście minister Dariusz Klimczak. No nie ma pana ministra. Ja nad tym szczególnie ubolewam, bo pan minister Dariusz Klimczak jest posłem i ministrem i pochodzi z ziemi łódzkiej. On naprawdę nie ma problemu, żeby na ziemi łódzkiej się pojawiać, otwierać różne inwestycje, robić konferencje, ale jak trzeba wysłuchać trudnych historii, dramatycznych historii mieszkańców, to go nie ma. Żałuję też, że nie ma pana wiceministra Malepszaka, żeby mógł wsłuchać się w sytuację osób, które od dziesięciu miesięcy, no w zasadzie z całym, nawet nie z dobytkiem, tylko z częścią tego dobytku, muszą spędzać poza, poza swoim po prostu domem. I teraz wydaje mi się, że dzisiejsze posiedzenie też jest po to, żeby spróbować znaleźć rozwiązanie z tej sytuacji, no bo przepraszam, te osoby nie mogą w nieskończoność mieszkać w hotelu. Za chwilę, jak się okazuje, pewnie nie będą mogły wrócić do swoich mieszkań, albo te mieszkania nie będą w stanie takim, żeby tam ktokolwiek mógł zamieszkać bez narażenia bezpieczeństwa czy zdrowia. I pytanie, co teraz? Bo, bo to jest podstawowe pytanie. I tak powinniśmy rozmawiać i pewnie powinien, powinno i ministerstwo ze spółką P K P P L K, z wykonawcą, z miastem rozmawiać o próbie wyjścia z tej sytuacji, bo w poprzednim roku, we wrześniu, ja razem z, z działaczami z Łodzi i z radnym Kosmą Nyklem i ze swoją asystentką Martyną Urbańczyk podejmowaliśmy interwencję po to, żeby zaraz po tym, jak się ta kamienica zawaliła, żeby mieszkańcy po pierwsze otrzymali kompleksową, szybką pomoc psychologiczną, żeby zafunkcjonowała linia telefoniczna, informacyjna dla mieszkańców, no ale była sytuacja doraźna. Wydarzyła się katastrofa, trzeba szybko zadziałać i trzeba coś zrobić. Jest czerwiec, ja słyszę, że ci mieszkańcy cały czas przebywają w hotelach i nie mają żadnej informacji. Kiedy będą mogli wrócić, kiedy może dostaną informacje. No w zasadzie, gdyby nie nasza komisja, to tych informacji pewnie by nie dostali.
I ja, ja bardzo proszę po prostu o odrobinę empatii i próbę nie przerzucania odpowiedzialności między spółką, wykonawcą. Ja, ja w ogóle byłam, przepraszam, ale naprawdę zdumiona, że my usłyszeliśmy dzisiaj ze strony wykonawcy, jaki to jest wielki koszt zakwaterowanie mieszkańców w hotelu. No przepraszam, ale to jest chyba żadna łaska w takiej sytuacji. Znaczy, to naprawdę jest drugorzędna sprawa, jaki to jest koszt. Jeżeli można znaleźć inne rozwiązanie, które będzie tańsze, to pewnie mieszkańcy też by się na nie zdecydowali. To nie musi być hotel, no ale trzeba poszukać sposobu wyjścia z tej sytuacji, bo za chwilę się okaże, że po prostu temat ucichnie śmiercią naturalną, nikt się nie będzie tym interesował, a mieszkańcy zostaną z problemem znalezienia sobie bezpiecznego lokum sami. I pytanie, za co mają to zrobić? Czemu im nikt nie chce pomóc? Tutaj dużo, dużo też padało o tym, że to jest niezwykle ważna inwestycja i nikt roli i celu tej inwestycji nie podważa. Bo tak, ona będzie służyła tysiącom osób w Łodzi i w aglomeracji łódzkiej, ale to nie może być tak, że prowadzenie takiej inwestycji po prostu odbędzie się kosztem osób, które kiedy doszło do katastrofy, zostają po prostu w zasadzie z niczym i same muszą sobie ze wszystkim radzić. Więc ja bym chciała naprawdę usłyszeć, w jaki sposób spółka P K P P L K komunikuje się z innymi interesariuszami. I mam tutaj na myśli miasto, jak wygląda ten dialog z miastem, czy jest tutaj próba znalezienia jakiegoś rozwiązania. I być może Państwo nam zrekonstruujecie stanowisko ministerstwa, skoro nie ma ministerstwa, nie ma przedstawiciela ministra z nami na sali. Co, i to jest pytanie do pana przewodniczącego, ale ja poczekam. Panie przewodniczący, panie przewodniczący, ma, mówię do pana. Dobrze. Chciałam, chciałam powiedzieć, panie przewodniczący, że w ogóle skoro nie ma tutaj przedstawiciela ministra i nie możemy wysłuchać tej informacji, to ja nie wiem, czy to posiedzenie jest zasadne i czy nie powinno się odbyć w drugiej formule. Po prostu z obecnością, z obecnością pana ministra. Najlepiej pana ministra Klimczaka, bo myślę, że on też może będzie miał większe serce do tego tematu, skoro pochodzi z województwa łódzkiego. To jest jakby jedna, jedna rzecz. Tak, oczywiście myślę, że możemy, z, jeżeli pan przewodniczący nie przychyli się do naszej prośby, no to oczywiście my złożymy pewnie wniosek w trybie artykułu sto pięćdziesiąt dwa i wtedy wylistujemy może w temacie, w temacie posiedzenia komisji, kto powinien być zaproszony i wtedy pan przewodniczący zaprosi tę osobę. Bo jeżeli ja słyszę, że pan nie chce zaprosić ministra Klimczaka, bo to pan podejmuje decyzję, to uważam, że to jest po prostu skandaliczne. Nie, i nie powinno to tak wyglądać, panie przewodniczący. I naprawdę nie ma znaczenia, czy pan wiedział, czy będą mieszkańcy, czy, czy nie, bo mieszkańcy, którzy dzisiaj przyjechali, naprawdę mogli tę decyzję podjąć w ostatnim momencie. Więc proszę o to, żeby przedstawiciele spółki P K P P L K opowiedzieli o tym, jak wyglądają te relacje, ustalenia z miastem. I jeżeli państwo wiecie coś na temat tego, jakie jest zdanie ministra infrastruktury, to prosimy też o przedstawienie.